Cały stadion! Żyjemy przez 90 minut! Doping prosto z serducha! Dzisiaj na meczu zbieramy pieniądze na oprawę. W drugiej połowie, kto jeszcze nie wrzucił do puszki chłopakom, niech to zrobi, niech przygotuje gotówkę. Także wszyscy głośno teraz jedziemy!
Przed nami najważniejsze spotkanie do tej pory w tym sezonie. Niech cały stadion zapłonie, niech wszyscy żyją. Ponieśmy naszych piłkarzy do zwycięstwa! Brawa pięść w górę! Cały stadion! Jaga, jaga, jaga! Żyjmy tym meczem! Gdy ultra śpiewa, pomóżcie nam! Pomóżcie piłkarzom! Gdy ultra klaszcze, również klaszcie! Dlatego teraz zapraszam, wszyscy klaszczemy! Wszyscy, cały stadion klaszcze! Ale głośniej! Dawajcie! W górę serca! Zwycięży BKS!
I wszyscy głośno! Cała Jaga! My, chłopcy z Białego! Głośniej!
I niech się niesie! Naprzód Jaga! Ale, ale, ale! Ale, ale, ale! Wszyscy! Powodzenia! Za Jagę!